W ciągu najbliższych dni w życie wejdzie kolejna już ustawa dotycząca węgla. Tym razem dofinansowany zostanie opał sprowadzony przez państwowe spółki. Takie rozwiązanie musiało zostać wprowadzone z prostego powodu. Rząd sprowadził drogi węgiel wątpliwej jakości. Bez dotacji trzeba byłoby zapłacić około trzy tysiące złotych za tonę. Chętnych na zakup w takiej cenie nie byłoby wielu. O tym, że teraz to gminy będą sprzedawać węgiel, mówiłem już we wcześniejszym filmie. Teraz postaram się krótko omówić szczegóły nowego rozwiązania. Dotowany węgiel będzie sprzedawany od dnia wejścia w życie ustawy do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Gmina najpierw wstępnie sprawdzi zapotrzebowanie na węgiel. Dopiero potem rozpocznie przyjmowanie wniosków i sprzedaż. Węgiel będzie sprzedawany gminom po tysiąc pięćset złotych brutto. Samorządy mogą wspólnie dokonywać zakupów. Jeśli twoja gmina nie zdecyduje się na sprowadzenie węgla, to może to zadanie przejąć gmina sąsiednia lub na przykład lokalny skład węgla. Cena węgla sprzedawanego przez gminę nie może być wyższa niż dwa tysiące złotych brutto, a przez inny podmiot nie więcej niż dwa tysiące dwieście złotych brutto za tonę. Do podanych cen nie może zostać doliczona żadna inna opłata oprócz ewentualnego kosztu dowiezienia bezpośrednio na twoją posesję, o ile wyrazisz taką chęć. Aby zakupić węgiel po preferencyjnej cenie, należy spełnić warunki takie same jak przy dodatku węglowym. Minister będzie określał, ile jednorazowo będzie można kupić węgla. Pierwszy limit będzie obowiązywał do końca tego roku, a drugi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Prawdopodobnie będzie to dwie tony. Aby kupić węgiel w swojej gminie, należy złożyć wniosek o zakup. Jeśli twoja gmina nie bierze udziału w programie, a zadanie przejęła sąsiednia gmina lub inny podmiot, to będziesz potrzebował zaświadczenia od swojego wójta lub burmistrza. We wniosku należy podać swoje dane, adres gospodarstwa domowego, gdzie węgiel będzie wykorzystywany, dane kontaktowe, ilość węgla i informacje o już dokonanych zakupach węgla z preferencyjną ceną. Tradycyjnie w ustawie musiał pojawić się zapis, który będzie trudno wyegzekwować. Tu zacytuję: wnioskodawca ani żaden członek jego gospodarstwa domowego, na rzecz którego jest dokonywany zakup preferencyjny, nie nabyli paliwa stałego na sezon grzewczy przypadający na lata dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, po cenie niższej niż dwa tysiące złotych brutto za tonę, w ilości co najmniej takiej jak określona w przepisach. Dodam, że ilość określa minister, o czym była wcześniej mowa. Na realizację przewidziano prawie pięć miliardów złotych. Dodatkowe dwa miliardy dorzucono też do wcześniejszej ustawy dotyczącej dodatku węglowego. Kto bogatemu zabroni? Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Dziękuję i pozdrawiam.